Po co w kotle na pellet, w automatycznym źródle ciepła montować bufor? Po co narażać się na takie koszty? Plusem tego rozwiązania jest to, że kocioł na pellet pracuje na wyższym parametrze, jest bardziej oszczędny, to jest największa jego zaleta. Mniejsza moc kotła powoduje, że on jest mniej oszczędny, więcej ilość rozpaleń powoduje, że zużywa się grzałka elektryczna i na starcie tych dawek paliwa małych jest znacznie więcej, więc to są minusy. Plusy. Minusem jest to, że bufor trzeba kupić, bufor trzeba wyposażyć w czujniki, trzeba mieć automatykę, która to obsługuje, trzeba mieć rury, trzeba go podłączyć, to są koszty. Bufor zawsze w trakcie ładowania zabierze więcej energii, no bo nigdy 100% energii nie trafi do buforu, część się straci po drodze. No i bufor ma straty postojowe. Chcesz, to wejdź do nas na nasz kanał YouTube, a dowiesz się na ten temat znacznie więcej. No Limits Energy, zapraszam.